Cześć, witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hałabiś i zapraszam Was do wysłuchania oceny z inwestycji deweloperskiej Osiedle Pszczelin od Eko-Bud w Brwinowie. Ocena nie jest specjalnie wysoka, ponieważ cały proces budowlany jeszcze nie został zakończony. Usterek było sporo, a niektóre nawet trudne do usunięcia. To niestety wszystko powoduje dosyć niską ocenę. Ale przejdźmy po punktacji po kolei. Umowa była podpisana. Zapisy z umowy zostały zrealizowane. Obsługa nie naprawiała na odbiorze. Instrukcje były przekazywane tak na szybko, na powitanie w lokalu, potem nas zostawiano, mogliśmy sobie sami swobodnie wszystko sprawdzać. Następnie tą listę usterek można było zanieść do biura bądź przesłać na maila, jak komu tam było wygodnie. Standard deweloperski. Więc powierzchnia pod ściankami działowymi nie była doliczana, co jak wiecie przy małych inwestycjach zwykle tak wygląda. Miejsca postojowe miały w porządku wymiary, komórek lokatorskich nie uświadczyłem, opis okien był kompletny. O usterkach okien porozmawiamy sobie na samym końcu. Jeżeli chodzi o kolejną część standardu, tynki, była podana, e, był podany rodzaj tynków, nie była podana kategoria. Malowania ściany nie było, osprzęt elektryczny był zamontowany, instalacje były uruchomione, była możliwość weryfikacji. Duży plus, nie zawsze tak jest i przy małych inwestycjach czasem nie ma założonych mm, gniazd. Wczoraj na przykład byłem na Zawadach w Warszawie, czyli dosyć prestiżowa lokalizacja i ten standard był tak niski, że nie było malowania ścian i nie było właśnie osprzętu elektrycznego. Kolejna rzecz to odbiór techniczny. Odbiór techniczny biura odbiorowego jako takiego nie było. Tam można było oczywiście gdzieś trafić do biura, ale nie było informacji, tu zapraszamy i tak dalej. Wszystkie te kwestie były załatwiane w lokalu albo na patio. Ja w każdym razie nigdzie tam nie byłem. Czas na odbiór nie był ograniczony. To również duży plus, bo na przykład wczoraj w Next City po półtorej godzinie zostałem wyproszony. Nie mogłem sprawdzić dobrze wszystkiego. To był duży lokal, tam około siedemdziesiąt metrów. Były i poważne usterki, a przy dużym metrażu niestety zostałem wyproszony. Ale nie zawsze. Różnie tam do tego podchodzą, nie wszyscy wypraszają.
Co dalej? Czas na odbiór, tabliczki kierunkowe, biuro, instrukcja i tak dalej. Wiadomo było, co mamy robić. Został pozostawiony numer telefonu, budowa była otwarta, mogliśmy pójść do mieszkania. Mieszkanie zwykle było otwarte, albo zadzwonić do pani, e, która tam zajmowała się przekazywaniem lokali i ona nas tam wpuściła, zaprowadziła, więc e, żadnego problemu nie było. Również dlatego, że ta inwestycja jest oddawana jakby małymi blokami, tak? Małymi jak małymi, tam kilka pięter, kilkadziesiąt mieszkań. Natomiast jak byłem ostatnio w J W Construction, gdzie jest jakieś tysiąc mieszkań i weź się połap, gdzie, do kogo. Parking dla klientów, no jest tam gdzie zaparkować, nie ma stricte, że tutaj zapraszamy zawsze wolne miejsce, ale, ale było nieźle. No niestety te prace budowlane i procedury formalne w trakcie, lokal przygotowany mógł być trochę lepiej posprzątany, umyty. Usterek było bardzo dużo, zero punktów. Wady możliwe do zaakceptowania miejscami niestety są tak trudne w usunięciu bądź ekonomicznie nieuzasadnione, że będzie trzeba przemyśleć, co z nimi dalej zrobić. I tak, jakie to były usterki? Deformacja ram okiennych i uszkodzenie tych ram. Uszkodzenie oczywiście łatwo naprawić poprzez woskowanie, malowanie, coś tam można zrobić. Deformację. Jeżeli z tego powodu nie pęka okno i da się je zamknąć, to wszystko jest w porządku. Oczywiście deformacja przekracza dopuszczalną wartość i należy to odnotować, poprosić o wydłużoną gwarancję. Producent musi się tym ok-, temu oknu, musi zobaczyć tą ramę, ocenić, ale zwykle nikt tego nie wyrywa, ponieważ nieszczelność, e, myślimy tu o wodzie, po demontażu okna balkonowego jest dużo większym zagrożeniem niż ta zdeformowana rama, więc gdzieś znajdujemy złoty środek. Ja oczywiście mówię o tym bardzo głośno, ponieważ jeżeli pękłaby nam szyba, to jesteśmy kilka stów, jak nie kilka tysięcy do tyłu. Druga sprawa, jeżeli za każdym razem zamykając okno musimy z nim walczyć, bo nam się rozregulowało od tej krzywizny, to nas wkurza. A nawet jeżeli uda nam się już zamknąć, to często gdzieś nie przylega, nam wieje, jest nam zimno. Więc są trzy istotne powody, dla których ktoś tym oknem musi się regularnie zajmować, regularnie się mu przyglądać i mieć to na uwadze. Tak nie powinno wyglądać nowe mieszkanie, że ja muszę całą swoją uwagę poświęcać na nadzorowanie usterek, które wykonał podwykonawca dewelopera. I mnie to po prostu wkurza i dlatego to zaznaczam. Natomiast Jak się tego pozbędziemy, to już jest rzecz wtórna. Rysy szyb. No, rysy się zdarzają, chociaż bywają lokale, gdzie nie ma rys. E, kolizja klamki, czyli po prostu klamka uderza w, w ścianę. To tak zostało zaprojektowane, ktoś tego nie przewidział. Są takie dobre zasady, że odsuniemy zawsze glif okna pięć centymetrów od ściany i nie uderzymy. Natomiast rozumiem projektowanie przy samej ścianie, tak się kiedyś projektowało w Wenecji, ale walor użytkowy, to, że okno uderzało w ścianę, był nieistotny. Z jakiego powodu? Bo idealnie podświetlona ściana oknem przy samej ścianie pięknie podświetlała nam obrazy w naturalny sposób. Jeżeli nie planujesz wieszać obrazów na tej ścianie, no to możesz to zgłosić jako usterkę. Uszkodzenie uszczelki okien, no zdarzały się jakieś tam uszkodzenia mechaniczne, uszczelka do wymiany, wilgoć i korozja biologiczna. No to mnie strasznie zdenerwowało, tam było bardzo dużo tej wilgoci, wentylacja jest nieuruchomiona, okna były niepootwierane, nie dbano o przewietrzanie tych pomieszczeń, no i zebrała się pleśń. Teraz trzeba ją usunąć. W niektórych miejscach wyglądało to jak nawet zalanie. Nie wiem, na przykład balkon był nieszczelny, nie wiem, komuś grzejnik się rozszczelniło, coś się zalało. No ale nie, nie, nie mogę tego stwierdzić jednoznacznie. Odparzenia i ubytki tynków, no przy długotrwałej mm, utrzymującej się wilgoci odparzenia tynków bywają naturalne. Ubytki tynków standardowo gdzieś tam coś tam ubyło. Trzeba to zaszpachlować. Usterki balustrad, gdzieś tam wypadła uszczelka, jakieś obicia elementów lakierowanych, to jest standard, nic nadzwyczajnego. W ten sposób dobrnęliśmy do końca. Dzięki, że oglądaliście. Ja niedługo zaproszę Was na kolejny odbiór. Mam już tam kilka w zanadrzu do opracowania. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, jeżeli chcecie pogratulować świetnej roboty. Więc dzięki i do zobaczenia już niebawem. Cześć!